E, cienisty wywar, ja mam ostatnią szansę! Cześć, to Wafelka, znowu Minecraft Dungeons, lecimy znowu z szóstą wieżą, tym razem postaram się zrobić troszkę lepszy zestaw niż ostatnio. No za pierwszym razem to wiecie, parę błędów się popełnia. Czekaj, to wcześniej wziąłem obsydianowy pałasz. A może tym razem wielki wstrząs? To może się bardziej przydać, tak mi się wydaje, bo i tak zaraz będę miał włócznie, no to tego pałasza i tak nie biorę. No i boss, ej, zobaczmy jak teraz pójdzie z tym właśnie tym wielkim wstrząsem. Ostatnio nie zdążyliście ruszyć. Okej. Bum. <laughs> Pierwszy nie zdążył się zrespić, drugi nie zdążył zaatakować. Mnie bossy na wczesnych poziomach trudności mają tak mało życia, że ja walę. Dobra, biorę tą zbrojkę i wezmę sobie... Miksturowa bariera jakoś bardzo się nie przydawała. Tak właściwie nie było jakichś takich bardzo przesadzonych mobków. Bardziej tu przyda się śnieżka do tych takich jakby zwykłych. Bariera się bardziej przydaje, kiedy jesteś bardzo przybity, a śnieżka do takich zwyczajnych sytuacji. No i creeperów oczywiście, nie? A gdzieś to takie trudne piętro, że ich było dużo, tam w jakimś zamkowym takim. To na pewno ich było tutaj. Pamiętam, że to tak właściwie nawet tego chyba nie pokazałem na odcinku, bo to było strasznie proste. Jak połowa tych pięter. To jest to piętro, to jest to piętro. Czekaj, czekaj, ulepszam śnieżkę na fulla. I teraz tak, teraz tak. Hop, hop, hop. Macie trutkę? Może leczonko już sobie wezmę? Na razie nie jest źle. Bum. <laughs> Wystarczy chwilę poczekać. Na początku, wiecie, nasionkami ich wziąć, żeby się nie ruszali, a potem jak się zrespią wszyscy naraz, to wtedy walnąć im te wybuchy. Także z dobrą taktyką to nawet jak jesteś nobem, to jesteś w stanie to zrobić. Oj, teraz to piętro, które da się pominąć. Tutaj to polo je pomijał, więc wiem na pewno, że się da. To chyba trzeba po prostu tutaj... Ta, trzeba po prostu to ostrożnie zrobić i tyle. Ale nie, nie będę pomijał, bo ja zepsuję całą wieżę. Czekaj. Tutaj można łazić? Tutaj trzeba wejść centralnie? Dobra, wydaje mi się, że czas wziąć sobie gniazdko. Ono może się bardzo przydać. Dalej ten wstrząs się przydaje mocno, ale potrzebuję zwierzaków. Zastanawiam się, czy wziąć tą kuszę, którą wcześniej brałem, czy tą kolczugę. Bo ona ma pszczółki, ale z drugiej strony ona ma dwa razy dłuższy unik, więc tych pszczółek będzie trochę mało. Chyba wolę tą kuszę. W sensie ona jakby nie jest jakaś mega dobra, jest mało amunicji, ale ja mam tej amunicji dużo, a potem będę miał jej jeszcze więcej, w sensie będę miał łuk, w którym tej amunicji będzie mi przybywać zamiast ubywać. Więc po prostu sobie przyspieszę gierkę, nie? Nadchodzi tom zaklinaczy. Oj. No tak, śnieżka. Ale bardzo przydaje się tutaj właśnie umiejętność odpowiedniego wysadzania creeperów na dystans. One są tu dosyć często. Dostajemy tu takie zbrojki dosyć słabe, w sensie one nie mają redukcji obrażeń. Więc jeżeli oberwiesz, to jest problem. Więc te creepery warto właśnie wysadzać na dystans. No i wtedy jeszcze ranią innych, więc podwójny zysk.
Tylko że ta śnieżka trochę myli czasami. <laughs> Chcę wysadzić creepera, a on dostaje w łeb. Pszczółki na full. To wezmę tutaj jeden level, bo na drugi mi nie stać. I ulepszam zbrojkę, bo będę ją miał przez długi czas. Włócznie i tak chciałbym szybko zamienić, bo tu chyba jakaś dobra broń była wkrótce. Chyba te sztylety endowe, tak mi się wydaje? Dobra, bierzcie pszczółki. Po prostu zróbmy ją jak najszybciej, tą zjawę. To jest serio jeden z najbardziej bezsensownych bossów w tej grze. Ale fajne jest to, że jak on rzuca tą koronkę, to on wtedy jakby ma zwiększony damage na sobie, że mocniej go bijemy, to jest spoko. Wielki wstrząs znowu. A tu jest ten łuk. O nie, to jest ten poziom, to jest ten... Na dwa lewe styknę, nie? Dobra, i to sobie wezmę. Hop. Dobra, ul. I bawcie się. Sami się bawcie. Ja nie zamierzam się z nim bić. Ewentualnie mogę strzelać troszkę. Okej, jest ich coraz więcej. Ech. Pająki trzeba szybko załatwiać tych geomancerów. Jak znajdziesz na dystans, to walisz od razu. Ale problem jest w tym, że oni mają dosyć duży zasięg. Większy od nas. Można też przejść na dół. Tutaj ich nie ma. Tam na górze było ich dużo. Tutaj jest ich mniej. O Jezu Chryste. Golem, pszczoły. Bawcie się sami. Jezu, ile... Wy widzicie, co oni z tym golemem robią? Ej, to jest bez sensu. To jest R N G. O tym mówię. Jak on was zamknie i was wysadzi, wy nie macie co zrobić. Absolutnie nic. To jest losowe. Czy wy przeżyjecie, czy nie. Straciłem tu dwa życia i w obu sytuacjach nie miałem jak się ruszyć. Może podszedłem za bardzo? W sensie... Wszedłem w zasięg zbyt wielu geomancerów. Ja walę. Widzieliście to? Bez sensu, bez sensu. Postaram się szybko ich rozwalić. Dobra, zaklinacze również, bo oni tutaj im pomagają troszkę. Podwójne obrażenia i takie tam. Jezu, to jest najgorsze piętro w całej tej wieży. Ja je chyba nie zamierzam powtarzać nawet. Bez skipowania? Nie. Nie chcę mi się z tym bawić. Ech, czy ja mam tutaj coś? Śnieżka. Ja chcę tu śnieżkę na full wziąć. To na pewno. Dobra, postawię tutaj ul, bo tutaj będą jacyś, na pewno. I będę stąd strzelał. Tam po lewej też ktoś będzie. Mam widok tutaj na całe wszystko. No, idą z lewej. A z prawej mnie chronią mopki. Ładnie, ładnie, nikt nawet do mnie nie podszedł. Znaczy tam jeden, prawie. Czekaj, co to było? Świniak gonił golema i pszczołę. A ten golem i pszczoła nic nie robili. Oni biegli do mnie. Halo? No dobra, może jak są na jakiś daleki dystans, to mają priorytet, żeby iść do mnie, a nie bić. Bo tak to by się gubili trochę, ale... Hmm. Wyglądało to dziwnie. Także na ostatniej szansie lecimy. E, to jest to, o czym mówiłem.
To jest ta fajna broń. Więc tak, ja bym wziął sobie tutaj trafienie krytyczne i tutaj promienisty. Tutaj promienisty na dwa levele, tutaj trafienie krytyczne na razie na jeden level. W sumie chyba zostanie na jeden level, bo strasznie drogie są te levele, bardzo. Miałbym siedem punktów wydać, żeby zwiększyć moc o kolejne dwadzieścia procent. Jak masz dziesięć procent szans na krytyka, to tak jakby zwiększasz swoje obrażenia o dwadzieścia procent. To bardziej promienisty, chociaż... No, promienisty mógłby się przydać. Jest o prawie połowę lepszy na trzecim levelu. Ej, ale te obrażenia są naprawdę spoko. Ej, pa gdzie się zrespił, pa gdzie się zrespił, na dole jest. Tutaj nie wiem, jaką taktykę obrać, chyba po prostu wezmę tutaj, wejdę, tutaj walę ul. A ja będę łaził gdzieś tu, na przykład, nie? Na spokojnie, sobie siedział. Tylko pilnować, żeby mój golem nie wszedł nigdzie do lawy. O, chodź tu i się bij z nimi, nie? O, to jest to piętro. Chyba moje ulubione tutaj, bo śmiesznie spadam. I inni też. Tak właściwie tutaj takie te e, endermity były, nie? Jak tutaj rozwalisz tego dużo, to one w to wpadają. Patrz to. Śnieżka. No tak, śnieżka. Czekaj, czekaj, teraz jest ich dużo i wpadłem. Golem! Dobra. Idziecie tu? A, obeszły, ale niektóre spadły, było ich więcej. Ja dalej rozkminiam, czy to okno jest celowe, czy nie. Bo nie wiem, wygląda jakby, jakby, jakby to był taki celowy portal, w sensie jakby, nie wiem, jakieś takie celowe okno na świat, czy coś takiego. Wygląda to na pewno dziwnie. Tego toporka nie biorę, pomimo iż ostatnio go brałem. Tutaj zawsze jest dużo mobków, więc warto po prostu tutaj stawiać od razu wszelkie zwierzątka. A, i uniki. No tak, uniki, cały czas uniki, jak najczęściej. I bardziej strzelać niż bić. Nie ma sensu za bardzo czasami bić, tylko ryzykuję oberwaniem. Ej, jak ja dawno żadnego itemka nie brałem. Mój najlepszy itemek to są te nożyki. Co ja powinienem na złocone wziąć? W takim wypadku. Nie wiem, tych noży chyba już nie będę ulepszał za bardzo, nie będę enchantował. Sharpness! Na trzecim levelu! Ale dodatkowe obrażenia to mógł też być cykl bólu, więc tutaj troszkę się bałem. Wydaje mi się, że lepiej by było ulepszyć łuk, ale z drugiej strony ja jeszcze chciałem właśnie ostatni upgrade do wzrostu dać, bo jeszcze go nie miałem. Ej, on zamyka jedno okno, jak, oko jak strzela. <laughs> Okno. Ziup. Macie to? Ja przejdę obok? Bawcie się. Ej, oni nic nie robią. O, obudzili się, wow! Czekaj, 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 czekaj. A czy to nie jest to miejsce? To takie nieprzyjazne. Co to ta zbrojka ma? Miksturową barierę. E, tak się zastanawiam. Bo jakby niby spoko. Fajno, ale z... i obrażenia broni zwiększone. Ale z drugiej strony... Dobra, weźmiesz sobie tą barierę, ale i tak nie zdążysz ich wszystkich załatwić. Na czas. To może być ten problem właśnie. Dobra, pszczółki, golem. Sam robię jak najwięcej pszczółek i strzelam, żeby im pomóc. Jak się zrespi golem, to... Czyli teraz? Dawaj, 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 tłucz ich, tłucz ich, tłucz ich. Golem leży? Golem leży! Oho, lipka. E, cienisty wywar, ja mam ostatnią szansę.
Hop. I... O Jezu Chryste. Pszczółka. Bierz ich, bierz ich, bierz ich, jesteś zaklęta. Dobrze! Wydaje mi się, że trzeba było po prostu użyć tej książeczki wcześniej. Bo oni się potem po prostu nagromadzili. Trzeba ich pocisnąć jak najwcześniej, zanim oni pocisną nas. Okej, ja sobie przejdę tu, powiedzmy. Aha, dobra, zbejtowałem paru. Zbejtowałem wielu. Easy peasy. Pszczółka wszystkich tankuje. Albo blokują się o tych, ten, ogłuszonych. Także to jest bardzo dobre miejsce. Wiecie, jaki jest śnieżny łuk na unikacie? On strzela trzema strzałami naraz. Co prawda mało celne to będzie, ale jak będą hordy, to to się przyda bardzo. Albo początek i kres z pijawką. Ale to powiedzmy... Nie używam aż tak bardzo broni wręcz, tak? Jestem bardziej tutaj pod łuk, ten łuk jest bezpieczniejszy, jest lepszy. Pomimo iż ten unikat nie będzie aż tak bardzo potrzebny, to ta zwiększona moc będzie jak najbardziej potrzebna. Ej, będzie takie piętro teraz z hordami. Będzie takie. Tam co te pułapki były. Dobra, tutaj zmienić trochę taktykę, siedzieć tutaj, nie tam na górze. Tam na górze to był zły pomysł. Okej. Golemy! Do roboty, do roboty, do roboty. Dobra, dobra. To były jedyne dwa... Nie, to jest kolejny creeper. Dobra, i to był chyba ostatni. Tam drugi golem rozwalił ich? Najwidoczniej sam wszystkich porobił. Ty, ja mam dziewięć punktów zaklęć. Co ja mogę ulepszyć? Nie chcę tych ostrzy ulepszać, bo one są strasznie drogie teraz. A tutaj? Nie wiem, wezmę sobie uniki kupię, bo czemu by nie? To doładowanie może? Okej. Dawaj, dawaj kolce. Hop. Teraz do mnie. A ja powinienem był przygotować może te golemy. One teraz będą obrywać od tych kolcy, one tam będą włazić jak głupie. Powinienem je wcześniej rozwalić. A w sumie nie było za bardzo kiedy. Ale dobre to jest. To często trafia wiele osób. Okej. No to teraz zaczyna się problem. Albo i nie. Nie no, jak strzelasz wieloma strzałami, to to jest takie łatwe. Te całe hordy to po prostu padają. Wystarczy schować się w rogu, gdzie wszystko widzisz i to jest wszystko. To właściwie. Teraz jest ostatni poziom z walką. Ja sobie ulepszę te uniki. <laughs> Znowu. Nie wiem, te pszczółki będę walił w takich ilościach wielkich, nie? O Jezu, ty nie, nie, nie rób tak. Nie rób tak. O Jezu, ten ogień, którego nie widać, jak on się spawnuje. Ziup, ziup, ziup. Drugi golem. Zaklnijmy ich. A, zakleły się pszczółki, spoko. Dobra. To będzie szybkie. To będzie bardzo szybkie. Jeszcze szybsze niż ostatnio. No szczególnie, że mam ulepszony łuk, nie?
I... Na hita? Załatwione. A, jeszcze tamten jeden. Nice. Dobra, trzeba uważać tak właściwie na dwóch piętrach, tak mocno. Co my tu mamy? Ech, już myślałem, że to będzie dobra zbrojka. A ta? To ma cios krytyczny. Czy to przypadkiem nie jest lepsze od tamtego mojego czerwonego węża? Ogólnie te zbrojki są niby dobre, szczególnie ta. Ale tak właściwie kminie, z którą bronią taką endgame'ową tego użyć i... No nie bardzo. Ty masz maksymalnie półtora miliona, a ty masz maksymalnie prawie trzy miliony. No tak, on ma mocne naładowane ataki. Czekaj, ale jak porównam sobie prędkość ruchu, no to jest taka sama, tylko amunicji ma więcej. To jest bardziej pod zwierzaki niż pod bicie. Niby to ma cios krytyczny, ale to tak właściwie jest słabsze. Nie wiem, może dam komuś, będzie mniejsza moc, ale te enchanty są spoko. Jak tam moje punkciki? Prawie w ogóle się nie ruszyły. Ej, jakbym porozwalał swoje złocone rzeczy, to zrobiłbym połowę questa z tym złotem. Tak właściwie. Dobra, także w tym odcinku tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia i siemka.